Zmarła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Afroamerykanka o imieniu Henrietta Lacks jest nieustannym tematem dyskusji na temat tego, co można nazwać śmiercią. Henrietta Lacks jest bowiem pod pewnym względem nieśmiertelna. Komórki pobrane z jej ciała nigdy nie umarły. Kobieta została zdiagnozowana z chorobą nowotworową. Próbki jej tkanki zostały pobrane do badań, które prowadził George Otto Gey. Odkrył on coś zaskakującego. Pobrane komórki nowotworowe były nieśmiertelne i mogły dzielić się w nieskończoność. Dzieje się tak, ponieważ miały one uszkodzony mechanizm apoptozy, czyli programowanej śmierci komórki. Dla badaczy był to strzał w dziesiątkę. Wreszcie mogli oni badać komórki bez obawy, że te umrą im w czasie badania. Tak oto powstał szczep HeLa, od pierwszych liter Henrietty Lacks, który został namnożony i rozesłany do ogromnej ilości naukowców na całym świecie. A mówimy o wartościach gigantycznych. Szacuje się, że na świecie istnieje prawie dwadzieścia ton komórek nowotworowych Henrietty Lacks oraz jedenaście tysięcy patentów opartych na tym szczepie. Sama rodzina zmarłej dowiedziała się o tym fakcie dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy to zaczęła dostawać prośby o badania genetyczne w celu dokładniejszego zbadania próbki. Fascynujący jest fakt, że ludzie obecnie żyjący, a nawet przyszle urodzeni, umrą na długo wcześniej, niżeli komórki tkanki kobiety, która żyła i umarła ponad pół wieku temu.